Zebrałem Wam tutaj troszeczkę ćwiczeń z mojego tygodnia treningowego. Oczywiście wyciskanie leżąc, jako że jest to moje ulubione ćwiczenie i mój konik, w którym czuję się dobrze i wyniki prezentuję bardzo przyzwoite, jak na swoje warunki, myślę, że nie tylko jak na swoje. No to od tego ćwiczenia zaczniemy. Ym, waga mi troszeczkę podskoczyła, no już to się kręci w okolicach dziewięćdziesięciu kilogramów, więc nie jestem już takim, nie jestem już taki chudy. Widzicie rozgrzewkę. Ym, na sztandze Eleiko, ławeczka jest Hesa, natomiast głównie chodzi o gryf, ponieważ gryf jest twardy i dużo lepiej się go pcha. Jest sztywny, więc całą siłę, jaką na niego przekazujecie, nic tam nie ucieka, nic tam się nie gnie. Wszystko, że tak powiem, mm, trzyma sztanga i łatwiej się na nim robi, większe ciężary można dźwigać. Pozycja odpowiednia, łopatki, najszerszy spięty, na nogach dobrze pracuje. No i rozgrzew-, rozgrzewka tych serii się robi tutaj gdzieś, tych serii mi wychodzi gdzieś tutaj z pięć, zanim dojdę do ciężaru głównego. Dzisiaj miałem zaplanowane sto sześćdziesiąt pięć kilo. Zaraz sobie zobaczycie, jak to wyglądało. No tu już sto pięćdziesiąt pięć daję na rozgrzewkę, więc, więc ta sztanga już waży. Tak przy około stu czterdziestu kilogramach już się łapie, że tak powiem, taki impuls do wyciskania. No i ta seria finalna. Pierwsza seria to jest taka, której po prostu ten rekord zawsze musi być pobity. Na tej pierwszej serii zależy mi zawsze najbardziej, żeby zrobić tą założoną ilość ruchów. A potem następne dwie serie to jest dobijanie, na ile się uda. Mimo wszystko oczywiście są różne metody treningowe, są bagoffy, natomiast staram się mimo wszystko te wszystkie powtórzenia, nawet jeżeli zrobię ich troszeczkę mniej, to robić na tym ciężarze docelowym, ponieważ lepiej się uczycie ruchu, robiąc jakby na tym właśnie docelowym ciężarze. Więc póki ta ilość powtórzeń nie spada mi w kolejnych seriach bardzo, no to mimo wszystko staram się nie schodzić z tego ciężaru i właśnie na nim operować. Mega fajny wynik, sto sześćdziesiąt pięć kilo z pauzą, yy, przy wadze dziewięćdziesiąt kilo. No jest potencjał na dwusetkę z tą wagą. Zobaczymy, no pewnie w kont-, w pers-, no, na przestrzeni trzech tygodni się wszystko pewnie tutaj okaże. Mm, drugie ćwiczenie hantle, skos, lekki skos. Nie pamiętam, jakie to były hantle, chyba to są pięćdziesiątki piątki. Yy, i na osiem zrobiłem, albo siedem, to była ostatnia seria z tego co pamiętam, że nagrywałem. Mm, po klacie tutaj mocno klatę przycisnąłem na wyciskaniu. Yy, ostatnio robiłem pięćdziesiątkami na skosie, także dzisiaj przeskok o pięć kilo na hantlach. Niestety nie ma co dwa i pół tych większych, więc no pięć kilo na hantlach to macie dziesięć kilo różnicy w serii i to jest bardzo duża różnica, jeżeli mówimy o hantlach.
Także tutaj tych powtórzeń było mniej w stosunku do ostatniego treningu, no ale od tych pięćdziesiątych piątych znowu zaczynam dokładać aż do dwunastu i więcej. Tutaj hamerek, z którym się bardzo dobrze czuję, dziewięćdziesiąt kilo tam na stronę było. Staram się tutaj na samym końcu dopiąć na sekundkę, taką mikrosekundkę. Tam nawet staram się zatrzymać, no ten ciężar już jest spory. Natomiast fajnie się tutaj nabija ilość pracy, no jednak ta stabilizacja jest odciążona, a tonaż, jaki przerzucamy w tym ruchu, jest spory, no i to w kontekście stricte budowania mięśni fajnie się będzie przekładać. Tutaj ćwiczonko, które gdzieś tam około dwa lata temu sobie do planu wrzuciłem, czyli rozpiętki na skosie dodatnim z wyciągu dolnego. Bardzo dobrze to czuć, dobrze to rozciąga klatę, jednak o to rozciągnięcie klaty, szczególnie kiedy macie te ruchy trochę skrócone poprzez lekkie mostkowanie i tą pozycję taką trójbojową na wyciskaniu leżąc, fajnie zadbać, bo żeby po prostu pracowała ta klata również w tym zakresie. A wyciąg dolny dlatego, że dobrze czuć, przyjemnie się to robi, dobrze czuć tą klatkę. Mm, można spiąć u góry. Nie ma takiego zmęczenia jak na rozpiętkach, które też są oczywiście super, natomiast to ćwiczenie, jeżeli mówimy stricte o, o takim napięciu na tej klatce, jest bardzo dobre. Jeszcze będziemy mieć w tym planie przenoszenie hantli. Lekko rozciągam swoje najszersze, bo są spięte. No i tak samo tutaj dopięcie klatki. Troszkę inny ruch generuje niż niżeli w ćwiczeniach stricte pod kątem wyciskania czy rozpiętek. Klata tutaj pracuje trochę inaczej. Plus właśnie te najszersze ruszam, nawet lekki bodziec dla nich, plus to rozciągnięcie się będzie przekładać też troszkę na lepszą mobilność, no i zawsze to troszkę objętości, która oczywiście nie jest aż tak efektywna i nie traktowałbym tego ćwiczenia jako stricte na plecy może, natomiast głównie tutaj mi chodzi właśnie o to, żeby rozciągać to najszersze pod ciężarem, bo jednak łatwiej się rozciąga ten mięsień, kiedy to napięcie jest większe, szczególnie jeżeli mówimy o takiej masie mięśniowej. Hmm, ujęcie. Zmieniać ta sylwetka nabiło tą sylwetkę bardzo dobrze. Hmm, poziom tłuszczu jest naprawdę przyzwoity i jest dobrze. Myślę, że jak będę redukował, to nie ma tutaj dużo do redukowania, ale jak będę redukował, to naprawdę można, może z tego wyjść coś naprawdę dobrego. No i zaraz zobaczycie też kolejne takie istotne ćwiczenia z tego tygodnia treningowego. Mm, też fajne wyniki się udało wykręcić. Już to zmęczenie jest odczuwalne. No myślę, że takie z dwa trzy tygodnie jeszcze tym treningiem pociągnę i czas sobie będzie zrobić taki miesiąc roztrenowania, żeby to wszystko wróciło do homeostazy, czyli żeby ciało trochę odpoczęło, hormony wróciły do siebie, I potem będzie można wjeżdżać na jakiś nowy trening. Znowu z zapasem, no bo nie da się cały czas tak... No ja jestem generalnie z założenia, że plan powinien trwać ze trzy cztery miesiące, ile jesteśmy w stanie dokładać i potem powinna być przerwa. Yy, inaczej zajeżdżamy się po prostu bardzo mocno i tych efektów nie ma takich dobrych. Macie tutaj martwy ciąg. Yy, Dobrze mi też w tym ćwiczeniu poszło dosyć. Yy, dwieście pięćdziesiąt kilo wrzucałem maksa, natomiast myślę, że ten mój maks jest już wyższy. Yy, Tutaj rozgrzewka sto siedemdziesiąt, dwuseta raz. Yy, Tu macie dwusetę. No i docelowo dzisiaj dwieście dwadzieścia pięć kilo. Na takim mocnym już, yy, mocno przyłożyłem się do tego ćwiczenia. Yy, To jest ćwiczenie też takie, którym wiem, że ta technika, jak się troszkę gdzieś tam pociągnie, jak to spięcie ucieknie, ale mamy jego świadomość, to można trochę nawet i więcej wyciągnąć, oczywiście w granicach rozsądku. No dzisiaj dwieście dwadzieścia pięć kilo, cztery razy dobry wynik. I będę miał tutaj jeszcze wrzucone pompki na poręczach. I mamy tutaj sto dziesięć kilo przy pasie. Docelowo myślałem, no bo sto pięć ostatnio poszła na osiem dosyć spoko. Docelowo myślałem o ośmiu powtórzeniach, ale już od pierwszego czułem, że nie ma takiego gazu i wiedziałem, że nie zrobię aż tyle. Ale wciąż to jest sto dziesięć kilo na sześć i wiem, że nigdy tyle nie robiłem. Natomiast myślę, że w kolejnym treningu powinno pójść więcej trochę tych powtórzeń. Taki byłem trochę osłabiony na tym ćwiczeniu. Myślę, że można z tego wyciągnąć jeszcze więcej. Na takich ciężarach to też jest mega skala subiektywnego postrzegania wysiłku, to jest mega różna i nastawienie się też bardzo liczy. No i tyle dzisiaj.